Andrzej jaki przystojny jest, jak tak świeci. Andrzej z ekipą dojechali na miejsce i nie wiedzą, gdzie teraz iść. Chyba tam. Dawać mnie ten numerek startowy, bo chce mi się biegać.
Nie, mnie też nie.
Cześć. Pakiet i numer startowy odebrany. A pakiet bogaty. Nie to co na komercyjnych biegach, gdzie nic się nie dostaje oprócz batonika. Na grubo. Numer 143. Oświetlenie będzie. To coś tam widać będzie. I za godzinę startujemy. Na dystansie półmaratonu. Zaczyna padać śnieg. Przebierają się w bagażniku samochodu. Bo inaczej nie można. Bo jest mrok i zniszczenie. Dzień dobry. Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Miłego dnia, miłego oglądania. Elo. Lecimy w stronę startu, żeby się nie spóźnić w formie rozgrzewki. Zegarek nie może coś mi złapać. GPS. O, jest. 5 minut do startu. Ciepło się zrobiło po rozgrzewce. Andrzej jaki przystojny jest, jak tak świeci. A jakiego mam pryszcza na nosie? Czerwonego. <laughs>
Wylecimy wszyscy jedną trasą.
No to lecimy. Jesteśmy, jesteśmy.
Do alfa to i w prawo zaraz, nie?
Nie wiem. Ja jak zwykle biegnę tam, gdzie wszyscy. <laughs> Się nigdzie indziej nie wybieram. Dobra. Więc zróbmy to.
Kto pomyślał, żeby o 19 startować w biegu? Wariaty jakieś. To fajnie widać te światełka.
Coś tam, nie?
A, musi być.
I wiesz. Do pokoju. To kawa, ciasto.
Po 2 kilometrach wreszcie wlatujemy do lasu. <laughs> Film na filmie będzie. 2 kilometry za nami. Jesteśmy wreszcie w lesie. Od razu lepiej nóżki będą niosły niż po asfalcie. Cały czas coś z nieba niby tak jakby spadało, ale to chyba z drzew. Także śniegu chyba dzisiaj nie uraczymy. Ale zobaczymy.
Momentami przybiegał, nie?
Ale tu jest tak. Przejdę tu na ścieżkę bardzo chyba. Andrzej się wgramowił nam tutaj.
Światełka.
Środek.
Fajnie powinno być to widać. Gębka mi zamarza troszkę.
Bieganiu.
Ale tu fajnie wygląda teraz.
To mi spierdala się na kogo głosuje, nie?
Jo.
Naprawdę to tak chyba.
Tak właśnie.
Ja już bym się czuła źle, gdybym ja zgubiła trasę i bym nie podwiedzieć z powrotem do końca.
My tu gadu gadu, a tu zaraz 8 kilometr. Trochę błota, trochę leśnych ścieżek, trochę przy ulicy. Ale dzisiaj nie mogę powiedzieć, czy jest pięknie, czy nie, bo nic nie widzę.
Dużo błota, dużo.
Ciemność widzę. Nie no, błota jest naprawdę dużo.
Straszno.
O, takie są tutaj różnego, takie o kałuże. Tam światełka w oddali. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Ale atmosfera. Biegniemy sobie dzisiaj w trójkącie. Jest super. Tak nam się dużo gadało, że nawet nie zauważyliśmy, że dobiegamy do 8 kilometra. Trzeba uważać, faktycznie tego błota sporo, ale trasa jest w miarę sympatyczna. Spodziewaliśmy się śniegu, a tu śniegu brak. No ale lepiej jak jest błoto, niż jakby miała być szklanka i mielibyśmy uważać, żeby się nie poślizgnąć. Także do zobaczenia. O, teraz będziemy przebiegać przez ulicę, także tym bardziej do zobaczenia na kolejnych kilometrach. Nie wiem kiedy. Zobaczymy. Nawet się takie wzniesienie pojawiło, że trzeba przejść w marsz. I nadal błotniście, korzeniasto. W ogóle najtrudniej i najciężej mamy dzisiaj.
Żarcik.
Ze wszystkich.
<laughs> Nie poddajemy się. Lecimy twardziele i twardzielka. Praktycznie na półmetku. I taka fajna górka. Widać, jak się wszyscy wspinają. To i my idziemy. No, zaskoczył mnie pozytywnie ten bieg już. A tu jeszcze 11 do celu. Ja pierdolę. Jest pierdol. <laughs> Ale fajnie. Jest fajnie, jest super. Jest impreza. Tak. O. Ja. To kamera tego nie odda, nie?
No nie.
Ło. To było coś pięknego. I znowu pod górkę. O.
14 km, a Andrzej wymiękł i musiał zjeść coś słodkiego, czekoladowego. Bo się aż usmarkałem, tak mi się słabo zrobiło. Czołówka mi pada. Nic kurwa nie widzę. Masakra. Nic nie widzę. Stałem na chwilę sam, ale tylko na chwilę. Ja pierdolę, nic nie widzę, kurwa. Co za równo, kurwa, to jest. Co to za czołówka? Żeby tak szybko spadła bateria w ciągu kurwa godziny. Masakra. Jebałby to pies.
Maraton po Lesie Łagiewnickim. Brawo!
Leć, leć, leć do przodu, ja ostatni. Zasłużyliście na to.
Zdjęcia wam chcemy zrobić.
Tak wygląda Andrzej, który nie żyje.
Biegną, biegną, no przyspieszcie, ostatnie 20 metrów. A kto to biegnie tutaj do nas? Kasia?
Bigos chcesz?
Już niedaleko, już jesteście coraz bliżej mety jesteście.
Pewnie, że chce
Ktoś was tam z tyłu goni.
Weź tutaj, bo ja chcę mniej, ja nie chcę.
bigos. Komu numerek?
Jakaś mocna ekipa tutaj widzę leci.
Dziękuję.
Jest, może trochę jakieś okrzyki?
Jest bitches, jest impreza.
Albo jakieś... Ja was trochę oświetlę.
Pewnie się zastanawiacie, co mnie tak długo nie było. Ale zaraz po tym, jak klnąłem na czołówkę, poszła gleba na kolano i na przedramię. Odechciało mi się gadać, odechciało mi się nagrywać. Na szczęście chwilę wcześniej schowałem kamerę, bo w tej ręce, w której trzymałem kamerę, to tą ręką przywaliłem o glebę. I byłoby pewnie po kamerze. Także bieg był trudny, ale nie będę się nad sobą użalał, nie będę gadał, że znowu to nie był mój dzień. Sam nie wiem, co mam gadać, ty.
Po prostu. Ukończyłeś bieg.
No, zrobiłem to. Choć nie było łatwo. Czas, jaki miałem, to niech no sprawdzę. Wyszło 21,18 km. 2 godziny, 2 godziny 33 minuty i 36 sekund. W takim oto czasie ukończyłem trzeci nocny półmaraton w Lesie Łagiewnickim w Łodzi. A teraz 2 godziny do domu i już nic nie będę nagrywał, bo mi się nie chce. Także dziękuję za oglądanie i do widzenia.
Dzieli.
Jest herbata, jest impreza. Także smacznej herbatki.
Bo nie chciałem termosu z tym. Z tym kubkiem, z tym.